Cześć, moim gościem jest Marcin Konopka z Berg System.
Witam.
<laughs> Hej, a ja chciałem spytać Marcina, o co tak naprawdę pytają go agenci ubezpieczeniowi, którzy widzieli jego prezentację podczas szczytu ubezpieczeniowego.
E, Agenci najczęściej pytają o kwestię hmm, RODO, czyli
RODO, ok, czyli dwudziestego ósmego maja dwa tysiące osiemnastego będą mocno zaostrzone przepisy ochrony danych osobowych, w dużym skrócie.
e, dokładnie. E, to znaczy, dokładnie jest mm, precyzyjniej to e, dyrektywa unijna, która nakłada jakby takie same obowiązki ochrony danych osobowych na wszystkie kraje unijne, ujednolicenie tego e, wszystkiego e, odnośnie danych osobowych.
Mhm.
E, wprowadzane te same wymogi są i u nas. E, w związku z tym należy dokonać pewnych zmian w swojej działalności, aby się przygotować na to.
Ok, czyli jeżeli jestem agentem ubezpieczeniowym, który posiada własną stronę internetową, no to może być tak, że za jakiś czas e, zgłosi się do mnie ktoś, kto będzie hmm, zadawał pytanie, czy na pewno ta strona internetowa dba o, czy też spełnia dyrektywy RODO.
Strona internetowa. Agenci zbierają dane o kliencie, przetwarzają te dane o kliencie, chcą wznawiać umowy, czyli przetwarzać te dane osobowe klienta, więc płaszczyzn, na których agent, multiagencja, agregatorzy czy towarzystwo ubezpieczeniowe, tam gdzie ich dotyka kwestia ochrony danych osobowych, jest wiele.
Jest sporo, ok, no to e, agenci ubezpieczeniowi jeszcze mają chwilę czasu, żeby do tego się przygotować. Była jedna specjalna prelekcja podczas szczytu ubezpieczeniowego w wykonaniu mecenasa Piotra Czubluna z be insured kropka p l, która też dosyć w szczegółowy sposób opisuje zagrożenia czy też wyzwania stojące przed agentami. No i rozumiem, że systemy C R M, na przykład Berg C R M, też dotykają tematów danych osobowych klientów. Siłą rzeczy.
Tak, to znaczy ja, żeby było jasne, my bardzo cieszymy się z takiej dyrektywy, ponieważ prosta rzecz.
Jak to? Czemu?
Obecnie, nie ukrywajmy, mało który z agentów zarejestrował swoją bazę w GIODO.
Dane, bazę danych klientów.
Bazę danych swoich klientów, dokładnie.
Mhm.
RODO tak naprawdę jest dla mnie pociągiem do mm, stacji profesjonalizm w ubezpieczeniach.
Mhm. Mhm.
I teraz decydujemy, którzy doradcy, którzy agenci wsiadają do tego pociągu, chcą się profesjonalizować, chcą profesjonalnie obsługiwać swoich klientów bezpiecznie, a którzy nie.
Okej.
My jako Berg System tworzymy narzędzie C R M, czyli przechowujemy tam dane osobowe klientów. My z agentami, z naszymi klientami tak naprawdę prowadzimy tych klientów przez te zmiany RODO.
Mhm.
Dotyczą one nas, dotyczą również klientów, ale my chcemy wyjść naprzeciw i dostosować się, dostosowujemy się już, doradzamy klientom, co oni ze swojej strony powinni zrobić, żeby się zabezpieczyć. Gro ludzi, którzy do nas w tym momencie docierają, mówią tak: no dobra, Excel już nie wystarczy. Dane zapisane w kalendarzyku to nie jest bezpieczne, tak? To, że trzymam sobie coś na komputerze, okej. Ale jak przyjdzie kontrola, czy w razie czego, powiedzcie mi, w jaki sposób to zrobić profesjonalnie.
Okej, czyli jeżeli byśmy chcieli doszukiwać się plusu, plusów wprowadzenia RODO i tej całej historii, to takim plusem jest profesjonalizacja branży, jeszcze dalsz, jeszcze, em, większe zadbanie o mm, interesy klientów, tak, i o bezpieczeństwo ich danych. E,
Oczywiście, konkurujmy tym, że jesteśmy profesjonalni, a nie tani.
jasne. I jeżeli ktoś chciałby w najbliższych tygodniach, miesiącach szukać, em, u Was więcej informacji, jak się profesjonalnie przygotować do RODO, to gdzie powinien szukać tych informacji?
Bezpośrednio do nas e, planujemy zorganizować e, webinary, czy planujemy e, dostarczyć materiały w formie P D F-ów, e, które na różnym poziomie pokażą po prostu w punktach jasno, bo e,
Mhm. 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 Informacji jest sporo, no bo to jest trudny temat, nie oszukujmy się, tak?
no właśnie, jest to trudny temat, jest to prawniczy temat, też jest to temat, na którym, e, proszę Państwa, no chcą powiedzmy agencje prawne czy, czy firmy prawnicze też zarobić e, dobre pieniądze.
Mhm.
Dochodzą do nas słuchy takie, że e, wręcz e, budowane są bazy sklepów internetowych czy, czy firm, które będą, prawników, którzy będą wysyłać pisma, e, zabezpieczyłeś się RODO, czy w tym paragrafie regulaminu w twoim sklepie nie ma tego, e, albo będziesz z nami pracować, albo zgłosimy ciebie, po prostu nakablujemy, że e, nie dostosowałeś się.
No bo powstaje rynek nowy, no nie oszukujmy się. Tak. Jasne.
Tak?
Okej, czyli, e, więcej informacji w najbliższych tygodniach na waszej stronie internetowej pod adresem.
E, berg system kropka p l, na naszym Facebooku Berg C R M.
Okej.
E, w mediach społecznościowych, czy nawet na naszym blogu przez stronę internetową berg system kropka p l.
Okej. Rzetelnej wiedzy o tym, jak się przygotować do RODO, nigdy za wiele. O tym mówimy podczas szczytu, o tym też na stronach Berg System możecie znaleźć, a ja dziękuję za kolejną dawkę wiedzy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.